Siemanko, jak już wiecie z poprzednich poradników, ja nazywam się Nosferatum23, wy jesteście na moim kanale Real Cash Economy Games, a dzisiaj przechodzimy do czwartej części poradnika Sorare. No to zaczynamy. W dzisiejszej części poradnika o bramkarzach omówię, ile punktów zdobywają bramkarze, ile kosztują, za co otrzymują te punkty, na co trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę i jakiego kupić bramkarza, przede wszystkim ile należałoby na niego wydać. Aby sprawdzić, ile bramkarze średnio tak zdobywają punktów, skorzystamy z obecnej 18. kolejki i przyjrzymy się, jak w tej kolejce tutaj bramkarze sobie radzili i z jakich drużyn. I jak widzicie, najlepszy bramkarz z drużyny Anderlechtu zdobył 83 punkty na 100 możliwe. Tylko trzech bramkarzy przekroczyło poziom 80 punktów, 5 bramkarzy przekroczyło 70 punktów, no i gdzieś tam około 11 punktowało wyżej niż 62 punkty. Tutaj gdzieś tam na poziomie 60 punktów nie mamy informacji. Z mojego już, że tak powiem, szerokiego doświadczenia wiem, że na przykład takim świetnym bramkarzem, gdzie co kilka sezonów spore konto czyste, gdzieś tam gra w dobrym zespole, tutaj w Brugii w Belgii, no to jest Simon Mignolet, czy Mignolet. No jak widzicie, ma zaledwie 60 punktów i przede wszystkim tutaj te punkty to jest za czyste konto. I problem w tym, że bramkarze z takich lepszych klubów rzadko kiedy mają okazję się wykazać. Będą mieli czyste konto, natomiast będzie niewiele zagrożenia pod ich bramką, co się przenosi na oddawane strzały, a tym samym na jakieś takie dodatkowe punkty za udział w meczu. No bo sytuacje niecodziennie będą się zdarzały, kiedy bramkarz obroni nam rzut karny, sam strzeli rzut karny, zrobi asystę czy akcję bramkową, więc na to nie powinniśmy liczyć. Możemy przykładowo sprawdzić tutaj Łukasza Fabiańskiego i jak widzicie, na te 78 punktów oprócz czystego konta składało się to że z takich akcji meczowych zdobył prawie 18 punktów. I było to wynikiem udanych interwencji. Tutaj dive saves to są sytuacje, ten tak zwane Robinsonady, można powiedzieć. Czyli rzucił się i wypiąstkował na przykład piłkę. I w takim wypadku zdarzały mu się jakieś utraty piłki, tak, niedokładne jakieś podania, ale tutaj więcej takich pozytywnych akcji meczowych mógł trochę pobronić. Natomiast tutaj przejdziemy do tego bramkarza numer 1, który, jak zauważycie, no nie trzeba wcale zabłysnąć i wygrać tego meczu, żeby być najlepszym bramkarzem w danej kolejce. Tutaj, tak jak wcześniej wskazywałem, no nierzadko się zdarza, że bramkarz obroni ten rzut karny. Tutaj mu się udało, stąd osiągnął te wysokie punkty. Natomiast dalej wynikało to też z 23 punktów z różnych takich sytuacji. Natomiast Antoni Lopez zachował czyste konto i dzięki temu to były takie pozytywne wydarzenia tutaj w akcjach futbolowych. Dodatkowo, jak widzicie, sobie spróbujemy też na podstawie tego, jak ci gracze będą punktowali, za co otrzymają te punkty, też na bieżąco analizować na tych dwóch przykładach bramkarskich. Jak sami widzicie, że 80 punktów przekroczyło tylko 3 bramkarzy. I to wcale nie jest sytuacja jakaś nietypowa, bo bramkarze tak naprawdę dużej liczby punktów nie zdobywają. Przypomnę, że punkty można zdobywać od 0 do 100. Kolejne 5 pozycji bramkarskich i mamy tutaj Łukasza Fabiańskiego, przekroczyło 70 punktów. Natomiast około 11 zawodników przekroczyło 62 punkty. Tak jak widzicie, no 62 punkty na przykład dla obrońcy, czy dla pomocnika lub dla napastnika jest tak naprawdę o wiele łatwiej zdobyć niż w tym wypadku dla bramkarza. I już pokazuję dlaczego. Tutaj mamy informację, w jaki sposób właśnie bramkarze zdobywają takie punkty i po prawej stronie, takiej w małej tabelce, to pewnie kojarzycie tutaj z trzeciej części, tak jak opowiadałem tam, w jaki sposób punktują karty. To jest właśnie taki przykład tabelki, żeby wiedzieć, ile takich pewnych punktów za takie pozytywne lub negatywne sytuacje, podstawowe takie sytuacje, zawodnik może w meczu zdobyć. I dla przykładu takiej pozytywnej sytuacji dla bramkarza, to oczywiście gole, asysty rzadko się będą zdarzać, już nie mówiąc o wygranych rzutach karnych. Clearance of the line, no to to jest taka interwencja na linii. No to już, że tak powiem, prędzej, chociaż gdzieś tam bardziej to o to chodzi, że na przykład, nie wiem, tak jak ktoś kiedyś, nie wiem, czy ktoś pamięta taką akcję Tomasza Kłosa z meczu z Ukrainą, za czasów jeszcze Jerzego Engela. Clean sheet, czyli tutaj po prostu czyste konto. Obrona karnego i last man tackle to jest w sytuacji, kiedy nasz obrońca, wątpię, żeby też bramkarzowi to <laughs> kiedyś się przydarzyło, po prostu wykonuje taki ślizg rozpaczy gdzieś tam przed ostatnim strzałem zawodnika, czy wyjściem na czystą pozycję. No i w takich sytuacjach, gdy któryś z tych czynników pozytywnych ma miejsce, no to w sytuacji, kiedy ta podstawowa pozycja to jest 35 punktów, no to może albo w górę, albo w sytuacjach negatywnych gdzieś tam w dół spaść. I tutaj trzeba mieć na uwadze takie pozytywne punkty danych bramkarzy i najwięcej bramkarz otrzymuje, gdy jest takim goalkeeper smoother. To polega na tym, że w sytuacji no jakoś tam niezbyt często piąskuje, a po prostu nakrywa piłkę ciałem, tak? Gdzieś tam tak to znalazłem taką interpretację w różnych statystykach. Jeśli gdzieś tam kojarzycie właśnie ze statystyk, że to jest coś innego, to dajcie jakąś informację w komentarzach. Kolejnym wysoko punktowanym współczynnikiem to jest w tym wypadku goalkeeper sweeper. Takim podstawowym przykładem takiego sweepera, czyli tego ostatniego obrońcy, no to jest Manuel Neuer. Tak, on doskonale gra tutaj nogami i bez żadnych problemów potrafi zastąpić czasami tego ostatniego obrońcę, gra wysoko gdzieś tam poza polem karnym, więc interwencje głową czy obiema nogami nie sprawiają mu problemu. To też gdzieś tam będziemy dzisiaj przeglądali, czy znajdziemy takiego bramkarza. Diving catch to po prostu jak bramkarz się rzuca i potrafi łapać te piłki, niekoniecznie piąskuje. Diving save 3 punkty, czyli po prostu no, taka Robinsonada i aby tylko wybronić. Big chance created, czyli jakieś stworzone okazje, tak? Bramkarz może jakoś fajnie szybko wykopać na kontrę i dzięki temu stworzyć taką świetną sytuację swojemu snajperowi, czy tam jakiemuś pomocnikowi. No, strzały celne rzadko się kiedy zdarza, natomiast czasami bramkarze biegną, tak, do rzutów rożnych w ostatnich minutach, różnie to bywa. Takim dodatkowym w zestawieniu, jeżeli chodzi o bramkarzy, które po prostu przy oglądaniu tych statystyk, które znalazłem, to tutaj jakby no udane interwencje, tak, saves, obronione, tak, interwencje i tego praktycznie możemy się spodziewać najwięcej w tych wszystkich meczach. Tym statystykom będę się przyglądać. O tyle dziwne jest to, że tu mamy wszystko jakby rozdzielone na konkretne interwencje, natomiast tu jakby samym hasłem jest po prostu obrona. Być może to jest każda jakaś tam nawet, nie wiem, wyłapana piłka normalnie w polu karnym, czy po prostu każda inna akcja. Good high climb to jest po prostu jak bramkarz jest w stanie wyjść tam do jakichś wysokich piłek. Punches oczywiście piąstkowanie, saved shot from inside the box, czyli obronione strzały zza pola karnego. No i tutaj akurat long balls, czyli no wyprowadzanie tych długich piłek. Są bramkarze, którzy gdzieś tam w punkt potrafią i dzięki temu niektóre kluby właśnie w taki sposób rozgrywają swoje akcje. I teraz pod względem tych współczynników proponuję ponownie się przyjrzeć tutaj bramkarzowi Anderlechtu Bruksela i zobaczyć, jak to u niego wyglądało. I zawsze są takie podstawowe tutaj punkty, w których każdy zawodnik jest oceniany, czyli rozegrane minuty, jakby tutaj w przypadku bramkarza jakby to nie ma wpływu, tak, bardziej to będzie na zawodników z pola. Te kartki i błędy prowadzące do strzału. No to akurat w przypadku bramkarza to coś takiego może się stać, że nie wiem, kopnie Źle wybije piłkę i gdzieś tam napastnik ją przejmie i się tak sytuacja skończy. Jeżeli chodzi o posiadanie, no to w jakichś sytuacjach po prostu zostało utracone. Kolejnym takim tutaj współczynnikiem, który jest analizowany, to jest właśnie to posyłanie tych długich piłek i podań. To z uwagi na te negatywne, które jeszcze zaraz będziemy analizować, ale z tych pozytywnych, które dotyczą głównie bramkarza, to widzimy tutaj za 2 punkty interwencje obronione, czyli aż 16 punktów, tak? Na 23 dodatkowe punkty, które za pracę w meczu otrzymał aż 16. Tutaj obrony, w których wykonał paradę bramkarską i złapał piłkę, jest jedna, czyli 3,5 punkta. 3 strzały obronione zza pola karnego. Każdy waży 1 punkt, więc 3 punkty. 2 piąstkowania, no i jedno wyjście do tam jakiejś wysokiej piłki. Z takich spraw czysto bramkarskich sprawdźmy jeszcze tutaj zawodnika Olympique Lyon. No tutaj podobnie, tak jak mówiłem, najwięcej się otrzymuje za tę obronę. Pozostałe rzadko kiedy się tutaj trafiają. I tak jak tutaj sprawdzimy przy konkretnym bramkarzu, czy rzeczywiście ma wyceniane Good Smoother lub Accurate Keeper Sweeper. Zobaczymy, jak to jest przy Łukaszu Fabiańskim. Akurat Łukasz Fabiański nie ma tego. Zobaczymy, jeden z czołowych bramkarzy, Oblak, też do takich nie należy. Mike Maignan z Lille, też dosyć dobry bramkarz. Też tutaj tego nie ma. No i Mignolet z Brugi też nie. To zobaczmy zaraz sobie Neuer. Czy Manuel Neuer będzie w taki sposób oceniany? I tutaj najlepszy mecz z Salzburgiem. Sprawdzamy statystyki. Nie. Też powiem szczerze, do końca ciężko powiedzieć, w jaki sposób za takie statystyki kogo tutaj, kto będzie oceniany. Nie wiem, być może bramkarz będzie musiał cały czas grać jako taki ostatni obrońca i wtedy rzeczywiście dostanie te 5 punktów. Teraz przejdziemy do sytuacji, które w sposób negatywny, czyli mogą zabrać punkty naszym bramkarzom. I tutaj przede wszystkim mamy, czyli czerwona kartka, gol samobójczy, spowodowany karny, błąd prowadzący do bramki, Oraz strata 3 lub więcej bramek. Natomiast z takich dodatkowych sytuacji, które mogą spowodować, że bramkarz zdobędzie dużo punktów ujemnych, to jest błąd, który prowadzi właśnie do straty gola, zmarnowanie rzutu karnego, tak, bramkarze czasami strzelają rzuty karne, zmarnowanie dużej sytuacji do strzelenia bramki. No to tak jak mówiłem, przy rzutach rożnych, gdy bramkarz, nie wiem, mógłby główkować i strzelić bramkę, jeżeli zmarnuje taką sytuację, nie wiem, na zremisowanie meczu, czy nawet na zwycięstwo, taką ostatnią piłkę, no to zasłużone punkty. Dośrodkowanie, którego nie złapie. Sytuacja, w której przytrzyma piłkę 6 punktów. No wcale się nie dziwię, że za to jest minus 5 punktów, no bo naprawdę trzeba być głupim bramkarzem, żeby spowodować coś takiego i narazić na nieprzyjemności swoją drużynę. Żółta kartka minus 3 punkty, no i strata posiadania piłki to jest minus 0,3. Zobaczmy sobie dodatkowo na tych dwóch czołowych bramkarzach, jak to rzeczywiście będzie to wpływało. I tutaj sprawdźmy tego naszego podstawowego bramkarza. I tak, za nietrafione, za, że tak powiem, stratę posiadania piłki minus 2,7, czyli to się wszystko zgadza, bo minus 0,3. Tutaj mamy błędy, że tak powiem, w podaniach. I zaraz sprawdźmy, jak to u nas wygląda, czy jest taka tabela. No z tego co widzę, to tego akurat nie mamy, czyli coś takiego, co jest poza tabelą, czyli tutaj też trzeba mieć to na uwadze, że bramkarz za niedokładne podania może zdobywać punkty minusowe. Dla osób kończących grę po Rookie Leagues wszystkim życzę, żebyście udało Wam się jedne z pierwszych trzech miejsc i na przykład wylosować bramkarza, żebyście nie musieli kupować, no bo bramkarze są dosyć drodzy. I teraz tak, jak spojrzymy na to, że chcielibyśmy mieć bramkarza, Po pierwsze w kartach rzadkich, po drugie niekoniecznie z czołowych lig, z uwagi na to, że tacy zawodnicy będą o wiele drożsi, więc spróbujemy z tych pozostałych, gdzieś tam portugalska, belgijska, rosyjska, poszukać takich graczy. Zależeć nam będzie, żeby w ciągu gdzieś tam 15 kolejek taki bramkarz punktował między 50 a 100 punktów. Tak jak mówiłem, 100 punktów raczej nie znajdziemy, będzie ciężko, ale warto tutaj no w tych parametrach będziemy szukać. No i żeby około 90% swoich meczy rozegrał. I przykładowo tutaj pokazane są wszystkie karty na przykład jednego bramkarza, jak to z ceną wychodziło. Więc na przykład Henning van Cromburg. Zaraz przyjrzymy się tej karcie szerzej. Goalkeeper właśnie Anderlechtu. No kosztował na przykład prawie 0,2 Ethera, co nie jest jakby niską kwotą obecnie. Tutaj jak widzicie średnia cena tej karty to 0,254 Ethereum, więc to mniej więcej na euro da nam kwotę na ten moment, ponieważ to poszło do góry, 127 euro. Macie 127 euro trzeba wydać, żeby mieć bramkarza, który gra 90% meczy i zdobywa w okolicach 50 punktów. Masakra, nie? I teraz tak, jeżeli będziecie szukali karty bramkarza, bo po zakończeniu Rookie League dobraliście sobie wcześniej jakichś bramkarzy. Mam nadzieję, że przynajmniej tutaj ze zwykłych kart jeden z waszych bramkarzy jest no, takim jakimś kozakiem, ponieważ zawodników z pola możecie sobie kupić nawet bardzo tanio, więc jeżeli nie stać was, żeby wyłożyć teraz około 120-130 euro za grającego bramkarza, to nie róbcie tego. Nie uważam, że w sytuacji, kiedy bramkarze są tacy drodzy i przynajmniej te 0,2 Ethereum trzeba gdzieś wydać za grającego bramkarza, żeby takiego znaleźć. I to też nam nie gwarantuje, może nam zagwarantować około 50 punktów, no to warto było wybrać wcześniej taką kartę zwykłą, która gdzieś może ma szansę punktować po 60, po 70 punktów. A z uwagi na to, że będziecie grali w lidze globalnej, to weszło takie obostrzenie, że karty można wykorzystać tylko jedną zwykłą kartę i taka karta będzie dostawała minus 50%. Im wyższy wskaźnik tej karty, tak jak to omawialiśmy w trzeciej części, no to oczywiście te minus 50% będzie można sobie jakoś tam zrekompensować. Natomiast trzeba pod tym względem właśnie pomyśleć, żeby no, taki bramkarz zdobywał odpowiednią liczbę punktów, wtedy kompletnie nie zauważycie, że gracie bez bramkarza. Myślę, że temat bramkarzy został wyczerpany. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie statystyk, czy w ogóle w jaki sposób kupić bramkarza, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Zachęcam również do subskrybowania kanału. Jak widzicie, dopiero to się u mnie wszystko rozwija, także będzie jeszcze sporo różnych takich ciekawych smaczków. Dawajcie łapy w górę. Jeżeli się nie podoba, to łapy w dół, ale zostawcie jakiś komentarz, żeby było wiadomo, co tutaj powinno być zdecydowanie do poprawy. A już wkrótce zapraszam Was na kolejną część. Tym razem będziemy mówić o obrońcach.